Firma RSA Sport powstała z fascynacji butami wyposażonymi w 5 palców. Dwóch judoków, którzy użytkowali wyjątkowe obuwie, chciało podzielić się swoją pasją i tak powstał fanklub marki Vibram Fivefingers. Zainteresowanie było bardzo duże, więc sportowcy postanowili, że zajmą się dystrybucją produktu. W 2011 roku RSA Sport otrzymało oficjalną wyłączność na dystrybucję butów w Polsce i w Krakowie powstał pierwszy sklep sieci 5 palców. W tym czasie założyciele RSA Sport cały czas prowadzili prawdziwie misjonarską działalność.
Jesteśmy misjonarzami, ponieważ sprzedajemy markę, która wymaga wyjaśnienia, wytłumaczenia. Żyjemy w świecie, w którym rzadko miewamy okazję <clears throat> chodzić boso. A marka, którą reprezentujemy w Polsce, daje taką możliwość. Pozwala czerpać wszelkie korzyści z chodzenia boso, bez ryzyka skaleczenia, bez ryzyka uszkodzenia stopy. Stąd najważniejszą rzeczą, którą musimy zrobić, zanim sprzedamy produkt, to jest wytłumaczyć ludziom, po co i dlaczego.
No właśnie, nasuwa się pytanie po co, skoro na co dzień chodzimy w dobrych, wygodnych butach.
Na dzień dzisiejszy chyba największym problemem z punktu widzenia ortopedycznego jest to, że obuwie tradycyjne pozwala nam na niechlujne chodzenie, na niechlujne bieganie. Nasz produkt nie wybacza błędów, czyli od pierwszego kroku stawiamy stopę na przodostopiu, w związku z czym miękko, delikatnie przy uderzeniu piętą powstaje impakt, który się przenosi na wszystkie stawy, właściwie łącznie z głową. Czyli każdy krok, mimo że ból mamy wytłumiony tak zwaną amortyzacją czy obcasem, przenoszony jest na stawy wyżej. Stopa jest bardzo złożonym organem kostno-więzadłowo-mięśniowym. Tam w zasadzie jest to jeden z bardziej złożonych organów naszego ciała, w związku z powyższym zaniedbywanie go działa na naszą niekorzyść. Gdyby natura chciała, żebyśmy mieli pod piętą amortyzację, poniekąd trochę tej amortyzacji jednak mamy, bo pod piętą mamy tkankę miękką, której zadaniem jest właśnie wytłumienie jakichś drobnych wstrząsów, ale gdyby chciała, żebyśmy taką amortyzację mieli, to by ją w drodze ewolucji wykształciła. Natomiast nie wykształciła. Wykształciła nam natomiast palce, z których zupełnie nie korzystamy i tak naprawdę śmiem twierdzić, że 90, może więcej nawet procent naszego społeczeństwa nie potrafi odpowiedzieć na pytanie, po co są palce u stóp. Palce pełnią bardzo istotną funkcję w procesie motorycznym. Dzięki palcom się poruszamy, podpieramy, łapiemy równowagę. Więc natura przewidziała dla nich dość istotną funkcję, z której kompletnie rezygnujemy, stosując tradycyjne obuwie.
Fivefingers mają być powrotem do tego, co naturalne, dlatego pomagają też przy rehabilitacji.
To jest ostatnio bardzo duża część naszej pracy. Różnego rodzaju sympozja, zjazdy i konferencje naukowe poświęcone rehabilitacji, poświęcone fizjoterapii, ortopedii. Wprawdzie merytorycznie te tematy nas troszeczkę przerastają, bo jesteśmy sportowcami, nie lekarzami. Niemniej jednak środowisko medyczne bardzo mocno popiera ideę aktywnej stopy. Bo oczywiście, że chodziło pierwotnie o sport. Natomiast tak naprawdę chodzi o aktywację stopy. Te nasze stopy są dysfunkcyjne, są osłabione. No oczywiście nie widzimy problemu, bo stopy zawsze traktujemy w jednakowy sposób. Czyli nosimy buty parami i stopy w związku z powyższym, jak są słabe, to są słabe parami. Tak naprawdę problem dostrzegamy dopiero wtedy, kiedy skręcimy staw albo złamiemy nogę. Przez jakiś czas mamy ją w gipsie i widzimy, jak to noszenie tego gipsu jaki ma niekorzystny wpływ na objętość mięśni, na elastyczność więzadeł, na sprawność tej kończyny.